Witajcie z tej strony
Bartex i
Wielki Tata.
czyli my naprzemiennie, ale się witamy z wami serdecznie w kolejnym odcinku z gry.
Squad Busters. Wszystko, co musimy wam powiedzieć w tym nowym sezonie, to powiemy.
Dobra, musimy uzupełnić to, czego nie powiedzieliśmy w poprzednim odcinku.
Dzisiaj teraz zobaczyliście nową rzecz, co Wielki Tata pokazał.
Tak, że teraz po prostu mega jednostki zamieniły się w skiny.
I to jest super, bo teraz tych mega jednostek nie ma.
Mega jednostek nie ma, ale są zostały skiny do mega jednostek, które dostaliśmy.
Czyli wszyscy, co mieli karnety, teraz mają.
Czyli zobaczymy sobie, do Grega nie, do Mavis nie było, do Mavis jest w sklepie, ale do El Primo mamy El Tigre, czyli El Primo zamienił się w El Tigre.
El Tigre.
I ktoś jeszcze Bartek zamienił?
Shelly.
Shelly.
Magiczna Shelly.
Bardzo mi się podoba nowa magiczna Shelly.
Jeszcze jakiś inny skin.
Kurczak. Był czarny pas, był domyślny.
Kurcza. Smo smok najlepszy.
Czarny pas. Mi się najbardziej podoba smoczy kurczak.
Trochę brzydki się wydaje.
Tu mamy nasz pierwszy max na cztery. E, tu mamy i... A, zapomnieliśmy, rozwijamy, proszę Państwa.
Łuczniczka.
Oczywiście łuczniczka jest, łuczniczki po fuzji oddają dodatkową salwę strzał.
I co, chyba mamy sto trzydziesty poziom Ligi Oddziałów. Co jest? Widzieliście to? sto trzydziesty.
Misio, misio, medyk, bandytki jeszcze nie rozwiniętej. Co tu jeszcze było? A, do tego. I kogo my tu mamy? Co to był jeszcze dany z tych postaci nowych? Bartek, pomóż. Górnik jest, mamy wiedźmę. Wiedźma mamy. Wiedźma jest Kitsune. I mamy jeszcze Króla Rolaja. Kurort.
Więc co? Otwieramy karnet.
Otwieramy, proszę Państwa, karnet. E, mamy ten karnet, tak naprawdę jest otwarty w, w środę i to jest pierwszy dzień, gdzie grałem tak naprawdę w karnecie i doszedłem tak naprawdę już do poziomu dwudziestego.
Część dwudziestego
A możliwość karnetu jest do poziomu, a potem jest piniatowy bank, gdzie za trzy tysiące klejnotów można otwierać piniatę, czyli jak megaboxy w Brawl Starsie.
do trzydziestego. Których nie ma.
Których nie, których, których nie ma, ale są piniaty i bardzo fajnie wymyślili. Można tu zdobyć wiele tiketów, a za tikety będzie możliwość wybrania sobie potem skinów.
Skin.
Ale to pewnie już niedługo będzie możliwość wymienienia. I teraz, Bartek, odpalamy, tak?
Skrzynia.
Epicką skrzynię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jedenaście albo czternaście.
dziewięć do Royal King. Odpalamy sobie golda.
Rozwinięcie nowe.
I właśnie kogo, Bartek, rozwiniemy? Rozwiniemy.
To nową postać, którą wbiliśmy.
Na trzeci poziom, dowolna rzadkość. Kogo wybieramy? Wybieramy sobie Minera.
Nie, to, to łuczniczka.
Ale łuczniczka już jest. Czy łuczniczkę chcesz, tak?
Łuczni... Tam było na końcu.
Chcesz, Bartek, łuczniczkę, tak?
Tak.
Dobra. Odpalamy łuczniczkę na super. Atakuje znacznie szybciej. Wygląda kozacko. Takie okularki, takie jak w postaci takiej, bym powiedział, z...
Aktywuje znacznie szybciej.
atakuje znacznie szybciej.
Tak.
Odpalamy sobie golda.
dwanaście tysięcy się zwróciło teraz.
Proszę Państwa, dwanaście tysięcy golda. Mamy kupiony bilecik, że możliwość sobie zagrania.
Bilet dla wielkiej taty.
Mamy sobie tikety do... Cze?
Ile takich kitet... Bil, biletów trzeba, żeby mieć...
Tiketów. Nie mam pojęcia, jeszcze nie mam możliwości kupienia w sklepie za tikety. Na razie zbieramy tikety, ale jeszcze nie ma skinów.
Skiny będą za niedługo.
Pewnie coś tam wrzucą. Ale mamy zaraz fajne skiny i emotki.
E.
Proszę Państwa.
Nowy skin będzie teraz.
Mortis.
Nowy skin.
Emotki, Bartek.
Aha, myślałem, że skin pierwszy. Emot Mavis.
Mavis. Całuję marchewkę.
Dalej.
I tyle. <laughs>
Fast food.
Fast food.
Z takich różnych fast foodów.
Co ona robi? Zamawia coś. Tak jakby była pracowała w jakimś takim w Mac czy coś tam. Wyposaż. I zmienia.
I tam jest burger jako ten.
Burger jako czołg.
Tak.
Czyli zamiana się w burgera.
Zamienia się w burgera.
Zamienia się w burgerem sobie śmiga pani, która obsługuje burgera.
Czo? Tak.
Dobra, tu zamykamy. Fast food kontynuować. Mnożniki skrzynki wpadają.
Po, przyda się.
Kolejny mnożnik skrzynki wpada.
Przyda się.
Mamy sobie golda, który się przyda jak najbardziej.
S- super, przyda się wszystko.
jedenaście tysięcy golda. A wiecie, co jest najgorsze? Że jeszcze siedemnaście dni, a ja w jeden dzień praktycznie ogarnąłem karnet.
Co jest? To jest niemożliwe.
Ale będzie otwarcie pinacik, piniaty potem pod koniec sezonu. O, mamy bo.
Będzie ma z trzydzieści piniat.
No.
Co jest? Co jest? Ja się muszę podrapać z takiego szoku, co zauważyłem tam.
O. Co zauważyłeś?
Jeżeli to zobaczy.
Co?
Złoty posąg, wojownik.
A, no tak, mamy... Tak?
Po, pomnik na placu.
I kto to jest? Czy to jest ten wojownik z tej wyspy, taki, co jest chodził i tam atakował?
Tak.
Mamy tutaj...
Jo, wyposażamy zaraz.
Dobra, zrobimy.
Bum, bum.
Mamy pyk, pyk. Mamy jeszcze mnożnik skrzyni. Mamy gold. Gold. Mamy... Czekaj, bo coś muszę sprawdzić. I patrzcie, mnożniki skrzyni mam. Mamy jeszcze jedną możliwość sobie położenia, bo mamy do czterech kolejek. Odpalamy sobie jeszcze na jeden mnożnik skrzynki. Odpalamy sobie rzadką.
Siedem. Sześć.
siedem. Do kogo?
Nita.
Nitka.
A my ulepszyliśmy ją w tym, w Brawl Starsie.
Tak, musicie zobaczyć ten odcinek w Brawl Starsie, gdzie Nita już jest dostępna w czym? Zobaczycie na odcinku.
Dobra, teraz kolejny pakiet będzie za chwilę.
Patrz, mamy teraz... Ale Bartek, teraz będzie odcinek.
Fu, uuu.
Mnożnik skrzyni już nie odpalam. Mam pełny. Bo i tak jest końcówka.
Mamy z, tak, mamy z trzydzieści tysięcy tych.
Mam, mamy trzysta trzydzieści tysięcy monet, jeszcze trzy do odebrania.
trzysta tysięcy monet.
Mnożnik skrzynki jest pełny. trzy na trzy tutaj mnożnik. Eee, I mamy, Bartek, możliwość kupienia czego? Patrz.
Aha, no pa, zapomniałem. Po...
Ekwipunek i wybieramy sobie pomniki. Wybieramy sobie ten.
Tak.
Gdzie go dajemy?
Po lewej.
Gdzie tu?
Tam gdzie jest ten gra. Po, ta.
Tu. I jeszcze Bartek, patrz, mamy dwa tysiące sześćset nareszcie. Mamy możliwości.
Dalej, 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 dalej.
Bartek się nie mógł doczekać.
W końcu dwa tysiące taki to będzie.
dwa tysiące pięćset.
Nie, pomniki.
Pomniki to jeszcze bardziej kozak. I wybiera Bartek sobie ten pomnik, który by chciał.
Gdzie on był taki fajny? Eee.
No, no. A tu jest za darmo, złote naleśniki za darmo, patrz.
Ta.
Czekaj. Mam cię.
Co jest? Postawimy go zamiast z tego drewna po prawo.
Gdzie? Ale, ale mamy tu możliwość gdzie krzaki.
No to krzaki.
Tu? Czy koło tego?
Góry.
Tu?
Ta. To pierwsze po góry.
Mamy kogo? Jak to się nazywa ta postać?
Mini peka.
Minipek. I mamy ostatni pomnik.
Pomnik to już sobie wybrałem.
Tak?
Fajny.
Dobra.
Ci ludzie, żołnierze.
Potężni strzelcy?
Tak.
Spadaj ochroniarze.
To fajnie wygląda.
Dwa i pół tysiąca.
Tak.
Czy jesteś tego pewny?
Tak. Fajnie to wygląda.
I odpalamy gdzie?
Zamiast tego pięka na dole. Bo on nic nie daje tak naprawdę. O kurde.
Jać, ale to kozak wygląda, co?
Chciałem bliżej, żeby fajnie wyglądało na odcinkach innych.
Ale kozacki.
Mają asa w rękawie.
Asa. Pod kaskiem mają asa. Tu mamy pełne full, beczkę. Takie, takie worki do ochrony. Super to wygląda, Bartek, masz rację. I mamy tutaj pancake'i do odebrania, ale to będzie w kolejnym odcinku. Czekaj, jeszcze ulepszymy.
Wszystkie postacie.
Tak, odbierzemy, bo nie będziemy gierki odpalać. Gierka będzie odpalana na późniejszym tym. Odpalamy sobie jeszcze tutaj i mamy który poziom?
sto trzydzieści.
Proszę Państwa, Colt. Chciałem Wam pokazać, że mamy już coraz bliżej.
Jeszcze jeden.
Nie.
Siedem trzeba.
sześćdziesiąt osiem do kolejnego czwartego poziomu Colta.
W którym jesteśmy oddziale lidze? Oddziałów pokażemy.
A, Liga Oddziałów, jesteśmy na poziomie trzydziestym.
Spadliśmy.
Wpadliśmy, bo dużo osób zaczęło grać. My nie graliśmy. Oszczędzaliśmy golda sobie na spokojnie na... Co? Na nowy sezon, proszę Państwa, o nazwie Pociski i Burgery. Myślę, że na kolejnym odcinku odpalimy cały karnet i odpalimy jakąś gierkę. Może piniatowy bank.
Tak. Więc co? Krótki odcinek, taki skromny.
Taki z karneciku, gdzie obniżyliśmy, że są nowe skiny za mega jednostki oraz macie kolejki.
Tak.
I patrzcie, można sobie oznaczyć i w tym momencie już nie musicie używać sobie, albo sobie zaznaczyć i odpalać po kolei.
Więc co?
My widzimy się ku heja.
W kolejnym odcinku, hej.